Awantura w Chioggi Carlo Goldoniego. Są dzieła klasyki, które traktuje się z należnym szacunkiem, ale są też takie, które dodatkowo budzą sympatię. Trzeba być wyjątkowym ponurakiem, by nie poddać się żywiołowi zabawy, jaki uruchomił w swojej sztuce Awantura w Chioggi Carlo Goldoni. Historia teatru i dramatu podnosi zasługi włoskiego autora jako reformatora komedii dell'arte, tej oryginalnej formy scenicznej, jaka zaistniała na Półwyspie Apenińskim. Ale przecież nie oglądamy do dziś awantury w Chioggi tylko dlatego, by podziwiać, jak Goldoni przemienił tradycyjne typy dell'arte w bohaterów z pełnokrwistymi charakterami. O komedii Goldoniego mówi się, że jest arcydziełem realizmu, odmalowanym z natury obrazem mieszkańców portowej miejscowości, którą sam dramatopisarz poznał osobiście, bowiem pracował tam jako pomocnik sędziego. Później dla teatru Goldoni porzucił karierę prawniczą. Miałem do czynienia z tym licznym i hałaśliwym ludkiem rybaków, majtków i kobiecinek, których jedynym miejscem spotkań towarzyskich jest ulica. Poznałem ich obyczaje, szczególny język, ich wesołość i złośliwości, pisał w pamiętnikach. Goldoni po mistrzowsku i z wyczuwalną sympatią ukazał portrety swoich bohaterów, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Mieszkańcy Chioggi jednak tego nie docenili i na wiele lat obrazili się na Goldoniego, co należy przyjąć za pewien dowód uznania dla sztuki komediopisarskiej autora Sługi dwóch panów. A czy my nie musimy brać do siebie tej komicznej awantury, która zdarzyła się w Chioggi? Czyż główna jej bohaterka, plotka, nie towarzyszy nieustannie naszemu życiu, bez względu na to, kim jesteśmy i gdzie mieszkamy? Sami przecież plotkujemy lub bywamy ofiarami plotek. Złe języki skrywają nierzadko nasze prawdziwe emocje. W komedii Goldoniego plotka nie niszczy nikomu życia. Wszystko ostatecznie dobrze się kończy, bo pisarz żywił wiarę w ludzką dobroć. Może w Chioggi z jej piękną naturą, słońcem, morzem i wiatrem było o optymizm łatwiej?